Tutaj mamy następnego oryginała. Po dwóch oryginałach Moleman. Numer zero trzydzieści dziewięć, zero dwunasty rok, pięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt sześć. Ojciec Blaue Witpen, oryginał Moleman z rodziny Pantani. Matka znowu nakrapiana. Pierwszy międzynarodowy konkurs Barcelona rodziny. Invi-, Invincible Spirit, jeden z najlepszych gołębi historii Barcelona rodzina. Jego babcia zdobyła siódmy konkurs Monteline, dziewiąty konkurs Orange i czterdziesty pierwszy konkurs Marseille. Mamy bezpośrednio córkę po niej w rozpłodzie. Młody, o, młody oryginał Moleman. To są gołębie na średni i daleki dystans.
Przeważnie są nieduże.
Przeważnie to takie średnie gołębie są. Nieduże. Po, po jego Den As, co zdobył jeden razy pierwszy konkurs, złoty medalista Olimpiady Dortmund, to tylko my mamy po nim dzieci. Tak nikomu nie sprzedał.
I nie sprzedam.
I powiedział też nam, że nigdy też nie sprzeda. Taka ciekawostka, gołębie, które są lotowane na dalekie dystanse, są szybko bezpłodne. I dlatego przy-, postanowił po jego najlepszych asach nikomu gołębi nie sprzedać. Ale nam zrobił wyjątek.
Bo innych by my też nie kupili od niego. Bo nam nie chodzi o rodowód, tylko klasa do naszej hodowli. A że tam pisze Moleman czy Jansen, to nas to nie interesuje. Nas interesuje, że, że te gołębie się spra- sprawdzają do dzisiaj po tych rodzinach i lecą. Dlatego my też od Jansena kupili po jego asach, które do dzisiaj są w e, Olimpi- Olimpijczykach. Jak widzieliście teraz aktualnie wyniki Jansenów, to się sprawdza do dziś po tych gołębiach.
Dopiero dzisiaj zaczynają mówić, przy, przypominać sobie, że to było Jansena.
Tylko teraz dopiero ludzie mówią prawdę, nie? I informują każdego. Bo Jansen już zlikwidował swoją hodowlę, to teraz nie muszą się bać, że ludzie pójdą do niego kupić. To teraz, teraz mówią prawdę. Bo już Jansen zlikwidował swoją całą hodowlę. Jansen też dostał od światowej organizacji dyplom, że w każdym olimpijczyku na świecie jest jego krew. Najlepszy hodowca Europy. A tu mamy Molemana, gołębie, który także lotuje w Arendonk.
Bardzo sławny hodowca.
Bardzo sławny hodowca, tak jak Jansen.
Można powiedzieć, że drugi po Jansenie.
Drugi po Jansenie taki. Tak jak każdy z tych Molemanów ma i ten naszą adresówkę. Tutaj kolejny młody oryginał Moleman. Rodzeństwo tamtego, co po poprzednio pokazywałem. O numerze zero trzydzieści dziewięć, zero dwunasty rok, pięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt pięć. Ojciec Blały Witpen na Pantani, a matka z rodziny Invincible Spirit, jedna z najlepszych lotników w rodzinie na pierwszy International Barcelona, na kilka tysięcy gołębi. Pierwszy konkurs. To jego babcia miała siódmy konkurs Monteline, dziewiąty konkurs Orange i czterdziesty pierwszy konkurs Marseille. Same dalekodystansowe loty.
Oryginał Moleman. Także ma naszą adresówkę. Nasze wszystkie oryginalne Molemany mają swoją wolierę, że są osobno i nie ma możliwości, żeby się między sobą na przykład krzyżowali z innymi rasami, bo są osobno. Gołąb na dalekie dystanse i na średnie dystanse. Idealnie na krzyżówkę z waszymi najlepszymi lotnikami. Tutaj mamy matkę dwóch młodych, pięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt pięć i pięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt sześć. Jest ona inbred, inbred, w rodzinie uhodowana na Invincible Spirit, jeden z najlepszych gołębi międzynarodowych z Barcelony.
A z matki strony, strony znowu pierwszy konkurs narodowy DAX, trzydziesty piąty konkurs National Barcelona przeciwko trzynaście tysięcy dwadzieścia jeden gołębi. A jej ojciec znowu wylo-, wylec-, wylotował siódmy konkurs Monteline, dziewiąty konkurs Orange, czterdziesty pierwszy konkurs Marseille. Wtedy jak my tą córkę odebrali, to jeszcze na Marseille był wkładany ten ojciec i zdobył z tego lotu czterdziesty pierwszy konkurs. Jest to samiczka, matka tych dwóch młodzików. pięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt pięć, pięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt sześć. Jej numer Belg, zero ósmy rok, sześć zero dziewięć osiem cztery dwa cztery. Oryginał Moleman. Są to gołębie na średnie i bardzo dalekie dystanse. Skrzydło gołębia dalekodystansowego, bo tutaj w, w nim płynie krew Invincible Spirit, najlepszy gołąb Barcelony. W historii Barcelony najlepszy gołąb. Także unikat z hodowli Mo-, Moleman. Teraz u nas w rozpłodzie. Tutaj mamy ojca od młodych pięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt pięć i pięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt sześć. Oryginał Moleman. Jego babcia i matka olimpijczyka. Dziewięć razy pierwszy konkurs to są stuprocentowe siostry. Belg, zero ósmy rok, sześć trzy osiem, trzy pięć cztery siedem. Wnuk Pantaniego
A Olimpijczyk jest również wnukiem Pantaniego.
jest spokrewniony z Olimpijczykiem. Jego babcia miała czterdziesty konkurs narodowy Perpignan. Jej ojciec znowu pierwszy narodowy lotnik Belgii dziewięćdziesiątego szóstego roku.
Sama śmietanka Molemana.
Z dziadka strony znowu drugi międzynarodowy konkurs, International Konkurs D A X in Barcelona. Z dziadka strony pięćset trzynasty konkurs przeciwko dwanaście tysięcy sześćset siedemdziesiąt osiem gołębi. A z ojca sto-, strony znowu najlepszy lotnik Belgii, Asduif dziewięćdziesiątego szóstego roku. Na tym najlepszym lotniku Belgii to jest, e, spokrewieństwo, bo to jego pradziadki są w matce i jego ojcu. A ten Pantani miał pierwszy konkurs Marseille, dwudziesty siódmy konkurs National Marseille przeciwko trzy tysiące dwieście gołębi, sześćdziesiąty trzeci konkurs National Montauban przeciwko osiem tysięcy siedemset gołębi, dwudziesty ósmy konkurs narodowy Marseille przeciwko cztery tysiące trzysta pięćdziesiąt sześć. Był to niebieski gołąb Pantani. Ma teraz brudny dziób, bo jak widzieliście, karmił te dwa młodziki. Kiedyś u-, sławny był gołąb Witnos i Kadet u Molemana, a teraz nowa generacja Pantani rozsławia Karla Moleman na całym świecie.
Mole, Moleman dał jednego młodego do, do Chin, do Peking. I ten młody zdobył pierwszy konkurs. Aktualnie i po nim mamy też siostrę w rozpłodzie.
Wspólnego gołębnika, tak?
Ze wspólnego gołębnika, tak, z Pekingu. Na kilka tysięcy gołębi. To był pierwszy konkurs. Tylko jednego dał. Inne sławne hodowle dają sto, dwieście.
Tak?
No. Zrobią może pięć konkursów i potem dużo show, nie? To jest klasa, dlatego Moleman i Jansen stoją na tym samym podeście. Nie? Piękny białolotek, samczyk. Z tych par, co ja wam prezentowałem, to już u Molemana nie kupicie gołębi, ponieważ one już nie żyją, albo są za stare, albo już niepłodne. Ponieważ powtarzam nam kilka razy, panie Kulbacki, gołębie, które są lotowane na dalekie dystanse i to co dwa, co trzy tygodnie w kosz, w kosz, w kosz, to są szybko już bezpłodne.
Już po Olimpijczyku miał problemy uciągnąć.
Tak, kolega jecha, <laughs> kolega z Hamburga jechał tam, bo chciał też po Olimpijczyku, tak jak my. Mamy dwie córki w rozpłodzie, to chciał też jedną kupić. To powiedział mu, jedz do Hagen, tam możesz sobie zamówić po młode. Bo już Olimpijczyk jest niepłodny. A jakby coś uchował jeszcze, bo próbuje nadal, to już nikomu nie sprzeda. To są gołębie na średnie i na dalekie dystanse. To są kompakty gołębie, jak widzicie, takie krępe gołębie, silne, zbudowane i bardzo spokojne. Każdy, każdy jeden spokojnie sobie i obserwuje.